Dobrze widzę. Więc jesteśmy na zlocie. Kolejnym rowerowym.
Ja.
Kolejnym moim nowym
Od jakiegoś tego, nie wiem od ilu.
rowerkiem. Osób jest na serio mało.
O, od Skarżyska nie nagrywałem.
I lecimy na PG, bo nie chce się nikomu czekać praktycznie. Proszę Państwa, Klocek, nikt nie wie, jak się nazywa.
Alex.
Alex. No ja się boję, że on też na... jedzie. Uważajcie.
O kurwa, Alex wojna.
Alex, wojna na Ukrainie, dawaj!
O! Ej, no nie jest źle.
Jest to do zrobienia.
Jedziemy na PG, koniec.
Poczekaj, jest... O, Tomek leci.
Wow. No nie, niestety nie podjął się wyzwaniu. Czy Klocek da radę drugi raz?
Nie.
Aha. No szczera opinia przynajmniej się liczy.
Ja myślę, że on nie da rady, że on jest kurwa idiotą, się wypierdoli na ryj.
Smacznego. Teraz leci.
Dobra, Andy dał radę, to on nie da. Dawaj, leć. Tam jest.
V2. Aleks, wojna na Ukrainie.
Wojna na Ukrainie jedzie!
Da radę? No nie no.
Myślałem, że chujnia.
Było, dobrze było.
Dobrze było!
Kiedyś do końca to pojechałem.
Nie było źle. Przylatują endura. Ej, ej, ej. Zmienisz temat odcinka, to będzie przylatujemy endura?
Jak wszyscy razem.
Dobrze.
Yo! Dobrze. A myślałem, że ktoś będzie skakał.
No nie no, nikt nie jest na tyle odważny. No. Nie jest odważny. Będę się straszył teraz kamerą.
Lecieć czy nie?
A, leć!
Będzie jechać to wszystko. Jedź, jedź, jedź.
Nie wiem, czy ja zrobię. No, czy ja zrobię, bo ja...
O kurwa. Kamerka chyba dobrze idzie. Nie, to ja muszę powiedzieć. Czemu się nagrywa na odwrót?
O, kurde, zral. Zral.
To mocne. Nie mocne, bo o kurwa, ja się tego boję. Dobra, dobra, dobra. O kurwa, jaki pociąg. Ja pierdolę, się boję. Tak?
Makaron.
Ale makaron. Tylko nie wiem, nie to
Mogę? Kto sprzedaje bombera czarnego Z2? Pisać w komentarzach, proszę.
Będą pisali ja muszę ich też sprzedawać. A może się trafi.
Zostaw na Instagramie.
Żeby był dobry stan.
Bo raz kupiłem kurwa takiego stopa i mi się chciało do wyjebania.
Właśnie
Mówię do niego.
Tak, to wyjdę. To nowe. Nie. Wiem, dobra, to
Ja
się boję. Co? No, to tam jest prawie 2 lata, nie? Bardzo spadek kolega.
Jadę na drogę.
Ja pierdzielę. Ja nie wiem, czy mogę się zbliżać na tej kamerce, bo tak uciekłem.
Nie,
Nie no, tak nie mam tak średnio wyświetlenia, to suwa 200.
Ja mam 200. Truja.
To że na dolne. Jeszcze nie robię tego. Dla mnie 200 to jest naprawdę dużo.
Jo!
Dobra,
Krzysiu to dobrze lata.
No.
Padam. On nic nie zrobił. Jo! Stop do bara.
Że
Co?
nie zesrałem. Jo, pierdolę. To jest pierdol. On kurwa ma taki styl, jakby nie wiem, jak Igor Urban. On. Jebany. Mocne?
Już wiadomo, kto wygrał.
Co?
Mocne?
Chujowe.
Aha.
Kurwa, kolejny.
A to mocne?
Nie, stary, nie zwróciłem na to uwagi.
Aha.
Nie patrzyłem akurat.
Szkoła to tam był.
Nie ma no. No ja się boję lądować.
Fajne jest było.
I na ile oceniasz?
Szczerze 8. 8 na 10.
Sigma, boję. Chwila mnie nie było. Jakiś typ na Kukirinie się wybił i wylądował chyba gdzieś tutaj. To było gorące.
Poczekaj!
O kurde.
Jebany.
Cała kamera go nie odbiła nawet. Mogę mocno. O, nisko strasznie. Niby był. Stop, stop. Znowu mamy tutaj lipa niestety. Uuu, jo, okej. Dobra, teraz tutaj z wami. Druga tura, druga. Nagrałem chyba, nagrałem. Patrzyłem. No to będzie mocne, będzie flat poleciał. No flat? Dobra. Dobra. Było. Nie, to jest 12. Przepraszam, widzowie. Trochę nie ma. Co tu się dzieje? Co się tutaj dzieje? Co oni mają z tym Piccolo? Wypiłem dalej! No i super.
Daj mu!
Biały won przyjechał. Zaraz będzie chciał porwać, daj mu, daj mu. Nie obraziłbym się.
O kurwa. Jak to leci? <laughs>
Ej! Droga! Droga, droga! Droga!
Dobra, pachołek to zdejmij!
Pachołek!
<laughs> Jezu, to się Wszyscy tutaj na nas Chyba pierwszy raz takie rzeczy się dzieją na zlocie. Dobra, widzimy się następny raz. Mocne. No, daj mu, daj mu!
Pani mu dała ten dzwonek!
Pani mu dała! No i nie dała.
Ale daje, ale daje!
Dawaj, robimy, ja skoczę! Mocne. O, na kole. Zlot pełen wrażeń normalnie. Nienormalne. Się odpierdziela sufniera. Podobno ktoś zadzwonił na policję. I zbijamy wszyscy. Kurwa pod prąd. Ja pierdolę, to nie jest normalne. Podbijamy Warszawę normalnie. Uhuhu.
Chuj nas jest.
No, więcej niż rok temu chyba jednak. Siema. Pozdro z panem. Pętla. Schody to taki. Akurat ten jest tam na górze. O ja pierdolę, jebany.
Wybijał stąd Tadek albo tamten. Będzie leciał i zobaczymy, jak to się skończy. Dawaj! Woo! Yo! Zrobił to! Ej, pierwszy raz ktoś się mnie wysłuchał. Co jest? Yo, dalej niż na ten na Surronie.
Uwaga, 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 uwaga. Dawaj!
Uwaga! Jo, pierdziele! Jak oni to przewybijają? Leci! Tak daleko. Na hulajnodze! Jo, wybija jak nawet dobrze. W końcu lecę poleciał.
Ja się kładę.
Ja też się mogę położyć.
No ale ja muszę...
Al! Dobra. O, ten by mógł nas przelecieć. Kurde, Surron by się tutaj przydał. O, ten chciałbym, żeby nas przeleciał.
Tylko zapytamy. A mocno macha w
Wiem właśnie.
Jeszcze, ile tam?
Jezu, już ręka boli, ludzie! Dajcie spokój. Proszę. Ej, ej, ej! Chcesz nas przelecieć?
Dobra, ogólnie to się trochę zgubiliśmy, bo ktoś mi odkręcił koło i teraz muszę ich nadganiać, bo musiałem koło zamontować. Jak jest, tak to jest. I raczej nie zdążę do nich, albo jak zdążę, nie wiem. Nie poczekali niestety, ale w sumie nie byłem jedyną osobą, która została. No i dobra, widzimy się na Agrykoli. Zdążyłem dogonić ich po tym odkręceniu koła. Niezłe rzeczy się tu dzieją. Zajebisty zlot, chyba pierwszy taki, na którym nie ma żadnego prawa praktycznie. Dobra, widzimy się dalej. Fortnite. To było mocne. Kurwa, nieźle to jedzie. A gdzie to można? Kurna. Czyli to nie moje jest, ja pożyczyłem od kogoś.
Oni tam dalej są, co nie?
No są dalej, są. Dobra, bajka, tak szczerze. Mega fajny. Ja może będę rozmyślał nad kupnem Kukirina, ale nie sądzę, że jakoś w te wakacje. A to jedzie samo, normalnie, moim zdaniem przynajmniej. Ej, od kogo pożyczyłem Kukirina? Trzymaj. Czy mogę sobie jeszcze pojeździć? Dobra, dzięki. Kurwa, tu klikasz normalnie na chwilę. To dawaj gdzieś.
Kurna. Boję się trochę tutaj jeździć taką dużą prędkością. Jadę z tym, jakbym jechał z kurwą, zapnij pas i tryb turbo. Dobra, kusi trochę, ale się trochę boję.